Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco w te niedzielne popołudnie. No niestety pogoda nie fajna, ale muszę wam powiedzieć, że skusili mnie widzowie, aby sprawdzić nową wersję, już oczywiście dawno dodaną na Steama, Infestation The NewZ. Oczywiście ja już wielokrotnie zarzekałem się, że nie będę kontynuował swojej przygody w WarZ, w Infestation, bo to jest w sumie to samo, to generalnie przeskakiwało z jednych rąk do drugich. Niejednokrotnie były to oczywiście gorsze zmiany, później niby lepiej na NewZ. Osoby, które mnie od dawna obserwują tutaj na YouTubie i na Twitchu, dobrze wiedzą, że jednak z tą grą jest tutaj wiele wspólnego. Przede wszystkim moja osoba też jest kojarzona od początku na Twitchu właśnie z tą grą, czyli z WarZ. Obecnie Infestation The NewZ, słuchajcie, jest w rękach całkowicie innych deweloperów niż na początku. No i osoby, które już pewnie ten tytuł śledzą, wiedzą, że jest on darmowy i wiedzą, że jest rozwijany w dobrym kierunku, w przeciwieństwie do tego, co było na początku. I przede wszystkim chcę wspomnieć o tym, że survival dodano. A jeszcze nie powiedziałem, wersja darmowa. Wersja darmowa na Steamie, można ściągnąć, można założyć konto. Wczoraj grałem pierwszy raz z moimi widzami i powiem wam tak. Są oczywiście tutaj mikropłatności i tak dalej. Jest tutaj ten tryb Open World, skierowany przede wszystkim do ludzi, którzy lubią PvP, ale niedawno dodany system, przepraszam, tryb survival, jest to stare WarZ, czyli mamy starą mapę ze wczesnego stadium, następnie mamy bardzo niską ilość lootu, bardzo mała szansa na dobre bronie, snajperki są, ale bardzo, bardzo rzadko występują tutaj na mapie. No i to mnie przede wszystkim tutaj skusiło. Stare WarZ, ten klimacik, stara muzyczka i zabawy z widzami. Graliśmy na live, robiliśmy, słuchajcie, taki mały rajd po mieście, bawiliśmy się w hotelu, tam oczywiście robiliśmy, jak to się nazywało, już nie pamiętam, Strongholdy, o, Strongholdy robiliśmy. Ja sobie tutaj wejdę tą postacią i za chwileczkę wam pokażę, bo gadania bardzo dużo, a wypadałoby coś pograć. Jak widzicie, na Europie aktualnie mamy 10 serwerów, no nawet spoko zainteresowanie, jest weekend, tam gdzieś po 30 osób, na tym największym zawsze, na pierwszym, tak już się przyjęło, że ten pierwszy serwer to jest najbardziej zaludniony, jest 60 osób. Gra ładuje się dosyć sprawnie. Od momentu, kiedy nowe osoby wzięły tutaj, słuchajcie, tą grę w swoje ręce, wyrzucono masy niepotrzebnych plików, które powodowały oczywiście wolniejsze ładowanie się całej mapy, całej gry. Ja też oczywiście nagrywam to teraz na tym lepszym komputerze, kiedyś mój starszy komputer, no niestety, tam gdzieś rozdzielczość 1280 na 720, wszystko na low i ta gra i tak przycinała. Obecnie mogę sobie pozwolić na ustawienia ultra i chodzi to w miarę spoko, ale niestety widać, że gdzieniegdzie są te spadki FPS-ów.
Jeżeli ktoś chce bardzo grać pod wpływem, pod tryb PvP, czyli po to, żeby mieć po prostu większą widoczność, to wiadomo, że powinien włączyć tutaj raczej niskie ustawienia, wtedy wywalacie tą trawę, wszystkie niepotrzebne cienie i tak dalej. Mamy wielkie szczęście, że mamy dzień. Słuchajcie, mamy wielkie szczęście, że mamy dzień. Oczywiście nasza posta 18:06, no to kurde, będzie za niedługo zmierzch. To ja może tutaj przebiegnę. Duża ilość trawy też zawsze była problemem do nagrywania i streamowania. Nie wiem, czy to nie będzie tutaj wykrzaczone na tym nagraniu na YouTubie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast no, duża ilość tej trawy powoduje, że no, nie wyrabia tutaj bitrate. Ja jeszcze tutaj sobie zrobię coś takiego, bo jak widzicie jest ultra. Zobaczycie, jaka jest różnica na low. Robię w tym momencie low. I kiedyś taka zmiana ustawień powodowała wywalenie nas do głównego menu gry. Teraz, jeżeli nam się uda i wszystko pójdzie sprawnie, powinniśmy kontynuować naszą rozgrywkę. I tak też jest. Jak widzicie na ustawieniach low, a jeszcze mogę chyba tą trawę wywalić. Chyba że nie da się tej trawy całkowicie wywalić. A potato jeszcze jest, słuchajcie, <laughs> jeszcze jest potato. Dobra, jest jeszcze, słuchajcie, ustawienia graficzne potato. No, wygląda dosyć śmiesznie. Znaczy tak, ten wygląd to jest wygląd, który kojarzymy oczywiście ze starej wersji gry. Czyli mamy tutaj do czynienia właśnie z wyłączonymi, znaczy są jakieś tam cienie, ale bardzo mała ilość. Budynki, jak widzicie, no rendering nie stoi na najwyższym poziomie. Ale co przede wszystkim tutaj możemy zauważyć? W lewym dolnym rogu inna minimapa, troszkę inny system wskazywania kierunku. Jak widzicie, mamy kompas, inny pasek życia, mamy oczywiście też inny ten bar tego sprintu. Cztery ikonki, które nam sugerują generalnie, czy jesteśmy spragnieni, głodni, ranni, chorzy i tak dalej. Mamy mapę, jak widzicie mapa, stara mapa. Jestem w Campos City, tutaj oczywiście jest most, jest hotel, świat, tutaj mamy safe zony, tak jak to było kiedyś, jeszcze ta mapa nie jest taka rozwinięta, jak to później ją powiększyli. Mamy tutaj, moi drodzy, proszę bardzo, airport, tam też zawsze były jatki. Z tego co wiem, to tak, są stare zombiaki, ale też występują mega zombie, bo one na początku, te mega zombie w ogóle nie istniały. Później z czasem wprowadzono do Infestation te mega zombiaki. No, na razie to wygląda w ten sposób, że bardziej staramy się tutaj zbierać itemy. Aha, bo może są osoby, które w ogóle w życiu tej gry nie widziały na oczy. To jest przede wszystkim survival. Słuchajcie, multiplayer. Jest oczywiście tutaj mapa, my biegamy, nie mamy nic ze sobą, jak widzicie, teraz zebraliśmy jakiś pistolet. Staramy się przede wszystkim tutaj przetrwać, zebrać przedmioty. No i właśnie, na tym polegał stare WarZ Infestation, czyli zbieranie przedmiotów, odnoszenie, bardzo mozolna praca, ale odnoszenie ich przede wszystkim do safe zone'u. Nie wiem, gdzie jest gościu.
Nie wiem, gdzie jest gościu. Gdzieś tam strzelał. Odnoszenie ich do safe zone'u, słuchajcie. O. Dobra, gościu jakiś inny. Dobra. No ja już nie mam praktycznie życia, więc tutaj za chwileczkę zginiemy. No jak widzicie, kampią już w moście. Kampią. Nie widzę tego typa, gdzie on może być. Zmienimy sobie kamerkę. Ktoś... No i dostałem z pleców. Odnoszenie ich do safe zone'u, zbieranie tego, odnoszenie jakichś snajperek, dużej ilości amunicji i tak dalej, i tak dalej. Dobra, ale ja teraz, moi drodzy, pokazałem wam campos. Tu oczywiście zginęliśmy, bo to jak widzicie tutaj PvP mocne już, ale strzelali, zauważcie, to był zwykły Kruger, a gościu z hotelu, znaczy zabił mnie Kruger, a gościu z hotelu strzelał do mnie pistoletem. Także tutaj już widzimy, że ten tryb survival jest to taka odskocznia od tego, co mieliśmy tutaj w tym trybie PvP w NewZ, czyli już wysoko wylewelowane postacie. Mieliśmy także dużą ilość sprzętu na tych postaciach, jakieś snajperki. Dodamy sobie tutaj tak. Postać taka, moi drodzy. A nazwę to Bonkolek 11, a niech jest. I teraz jak zakładacie, słuchajcie, postać, to wrzuca was, w ogóle wejdziemy sobie na jakiś tam serwer, wrzuca was w losowe miejsce. W losowe miejsce, kiedy zakładacie postać, nie wiecie, gdzie to może być, no i wtedy będzie trzeba sobie jakoś poradzić. Nie wiem, co o tym, moi drodzy, sądzić. Generalnie ten tryb jakoś mi, znaczy w ogóle to całe NewZ nie zachęca mnie do dłuższego grania, ale myślę, że jest to ciekawa informacja dla osób, które tęsknią za starym WarZ. Jest to taka namiastka tego właśnie starego klimatu, kiedy to z latarką się chodziło po nocy i zbierało się wśród zombiaków jakieś podstawowe przedmioty, walczyło się o życie i potem wszystko się do safe zone'u zanosiło. <clears throat> Obecnie myślę, że jest to fajny tryb, żeby pograć w miarę na równym poziomie z innymi graczami. Co mam na myśli? Wielu graczy się zrażało do tej gry w momencie, kiedy zakładało postać, zaczynało swoją przygodę z tą grą, a w ogóle ta zielona obwoluta wokół mojej postaci to była nietykalność. Po zrespieniu się w celu uniknięcia tak zwanego spawn campingu, spawn killingu, bo kiedyś to było niestety bardzo wielką plagą. Te spawny są naniesione, słuchajcie, na mapę i jeżeli ktoś dobrze tą grę zna i wie, że ktoś się przeloguje, to może czekać na niego za drzewem, bo wie, że tam się postać może pojawić dobrze ubrana i jeżeli ktoś miał słabszy komputer, to czasami mu się nawet postać nie załadowała i zginął. Zginął. Więc jeżeli na przykład, moi drodzy, tęsknicie za tym, żeby powalczyć na równo, czyli co znajdziecie, tym bijecie, to myślę, że to jest ciekawa sprawa. Myślę, że to jest ciekawa opcja. Myślę, że można się pobawić w tym kierunku. Ja sobie zrobię tutaj na ultra teraz.
I zachęcam na live'y, słuchajcie, wpadajcie na live'y, ponieważ ja prawdopodobnie teraz tutaj w wakacje będę sobie pogrywał z widzami przede wszystkim, bo samemu by mi się nie chciało. Bardziej to będę robił tutaj dla widzów, w sensie, żeby zrobić jakieś fajne, może nie turnieje jak kiedyś, ale takie strongholdy, czyli gra darmowa, nic nie stoi na przeszkodzie, aby każdy ją pobrał i żeby dołączył do naszej rozgrywki, tak? Ja na przykład wybiorę sobie jakąś ekipę, bo tak też robiliśmy, o czym się przekonacie na końcu tego materiału, wrzucę wam takie małe miniaturki, możecie w nie kliknąć i was przeniesie do tych materiałów. Strongholdy, więc zamknęliśmy się w hotelu z kilkoma osobami, z widzami na TeamSpeaku, bo oczywiście w grze też można mówić po naciśnięciu T, też jest tutaj oczywiście voice chat, ale wtedy wszyscy słyszą, a na TeamSpeaku przynajmniej tylko nasz team. No i wtedy reszta widzów, którzy nie są w moim teamie, mogą oczywiście na nas nacierać, mogą się też zgrać, mogą nas atakować. Tylko jest ważna informacja, to jest tak jak stare WarZ, czyli nie mamy tutaj systemu party, nie mamy tutaj systemu drużyn. Musimy generalnie dogadywać się z naszymi kumplami, albo musimy obserwować, jak wyglądają, w co są ubrani, bo tak kiedyś było. Później dopiero dodano ten system party, że nasz ziomek z teamu był albo nietykalny, albo po prostu był widoczny, bo miał nad głową takiego ptaszka, więc było pokazane generalnie, w którym miejscu się znajduje. Ja teraz, słuchajcie, jestem w miejscu clearview. Widzę, że kilka osób się tutaj odezwało. Ja mam tutaj, słuchajcie, klucz. Teraz z tym kluczem postaram się może jakiegoś zombiaka uciukać, co? Osoby, które pierwszy raz tą grę widzą, pewnie tak się zastanawiają, Boże, co w tym takiego ciekawego? No bo tutaj za bardzo akcji nie było do pokazania, wam powiem szczerze. Znaleźliśmy jakieś amunicje. No niestety nie mamy broni, żeby tą amunicję zużyć. No i teraz jest noc. Noc to jest najgorsza, słuchajcie, pora dnia. Przede wszystkim do nagrywania, już nie mówię do grania samego, bo tak, są zombiaki, zobaczcie, tutaj chodzą te zombiaki. I teraz, jak się te zombiaki atakuje? Jak widzicie, on jest agresywny, już uderzył nas, 77 HP. Przede wszystkim celujemy w głowę. Celujemy w głowę, zdobywamy expa. Nie wiem, jak jeszcze jest z hajsem, bo nie wyskoczyła mi informacja, że dostałem za zombiaka hajs. W starej wersji wyglądało to w ten sposób, że z zombiaków wypadał hajs i można było go podnosić. Później jakoś to zmienili, że po prostu przy zabiciu zombiaka automatycznie hajs się pojawiał na naszym koncie, nie trzeba było nic podnosić, bo też nic takiego nie wyskakiwało. Moi drodzy, clearview, legendarna miejscówka. Wiem, że już jest ciemno. Legendarna miejscówka, słuchajcie, czyli apteka. W tej aptece niebywale fajne strongholdy się odbywały. Mogę się odezwać. Hello!
O, zabił mnie z kuszy. Widzę, że był bardzo życzliwie i przyjacielsko nastawiony. No, takie hello. No, hello jak hello. No, co chciałem powiedzieć? Przede wszystkim, moi drodzy, kiedyś te strongholdy były najważniejszą rzeczą. Tam człowiek się dobrze pobawił, fajnie się to oglądało na YouTubie, czy tam na Twitchu. Obecnie gra, jeżeli chodzi o Twitcha, bardzo mało streamerów jest. Także to jest może taka ciekawostka, jakby ktoś był tutaj wśród widzów jakimś streamerem, choć nawet początkującym, to myślę, że w tej niszy by się gdzieś znalazł jako polski streamer. Ja jak to odpaliłem, słuchajcie, miałem wtedy 800-900 widzów, to zdecydowanie byłem na pierwszym miejscu, bo raczej nikt tutaj tego nie streamuje. Tam kilka osób jest, kilka osób to streamuje, tam po 30-40 osób ogląda. No i teraz zobaczmy jeszcze, co my tutaj mamy. Mamy ustawienia oczywiście, nawet język polski jest, tylko zauważcie, że język polski jest bardzo... Aha. To, moi drodzy, sytuacja bardzo prosta. Tak jak to kiedyś bywało, po prostu gra mi skraszowała, podczas gdy chcieliśmy przełączyć na język polski. Także no, nic się za bardzo w tym temacie nie... Znaczy, gra generalnie mniej crashuje, ale nie wiem dlaczego przy zmianie na język polski, czyżby jakaś inwigilacja, może nie chcą, żebyśmy grali w naszym ojczystym języku, no nie wiem. W każdym razie, moi drodzy, ja was zachęcam do, przede wszystkim starych fanów WarZ, zachęcam do sprawdzenia tej wersji z survivalem, nowym trybem survival. Jest to dosyć ciekawy tryb. Tak jak powiedziałem, odwołuje się do naszych wspomnień ze starego WarZ, z tym klimacikiem, starą muzyczką, dźwiękami, mechaniką. A jeżeli ktoś jeszcze tego nigdy nie próbował, myślę, że też nic nie stoi na przeszkodzie. Gra darmowa, najwyżej stwierdzicie, że to jedno wielkie gówno i to odinstalujecie. No, co tu dużo gadać. Teraz na ekranie zachęcam was przede wszystkim, jest przycisk subskrybowania, a poniżej wstawiam wam dwa takie tutaj, dwie miniaturki. Jedna będzie się odwoływała do mojej całej playlisty właśnie odnośnie Infestation i WarZ na moim kanale, a druga odwołuje się do tego filmu, o którym mówiłem, czyli tej zabawy z widzami, bodajże nagrywałem to wczoraj, także świeży materiał. Zobaczcie, wejdźcie także w opis filmu, tam macie linki do G2A, gdzie macie tanie gry, Facebook, Instagram i tak dalej. Widzimy się na live'ach i w przyszłym materiale. Trzymajcie się, cześć! No i napiszcie komentarz, co wy o tym myślicie.